Czy wierzysz, że pewne słowa mają moc? Co gdybym ci powiedział, że w zapomnianym lesie w Europie Wschodniej prosty akt wymówienia imienia może ściągnąć na ciebie żywą klątwę? Dziś zagłębimy się w mroczny folklor słowiańskiej mitologii, aby poznać istotę, która nie lubi, gdy się ją wzywa, zwłaszcza w nocy. Jeśli ten typ przerażającej historii fascynuje cię tak samo jak mnie, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz żadnego z naszych kolejnych nurkowań w najstraszniejszych mitologiach świata. Teraz weź głęboki oddech i przygotuj swój umysł. Ponieważ ta historia nie jest tylko do wysłuchania, jest do filc. Imię, którego nie należy wymawiać, pochodzenie Kikimory. W czasach, gdy światło świec było wszystkim, co dzieliło ludzi od ciemności, strach narodził się z własnym imieniem. Ale tego imienia nikt nie odważył się wypowiedzieć na głos. Zwłaszcza nocą, ponieważ starożytni mówili, jeśli dzwonić, ona on przychodzi. To jest historia Kikimora, mroczny duch rozbitego domu, zapomnianej żałoby, kobiety, która zmarła i nikt o niej nie pamiętał. W mitologii słowiańskiej uważa się, że Kikimora narodziła się z cierpienia. Nie wyłoniła się jako potwór ani stworzenie stworzone przez bogów, ale jako echo ludzkiej tragedii. Młoda, ciężarna kobieta zmarła samotnie w lesie podczas brutalnej zimy. Nikt jego nie opłakiwał, nikt nie pochował jej ciała. Spadł śnieg, pokrył jej kości, a świat ruszył dalej. Ale jej ból nie ustąpił. Powiedzieli, że tej nocy coś rozdarło zasłonę między żywymi i umarłymi. Z zapomnianego ciała, z zamrożonego brzucha coś wyrosło, coś cichego, chudego, pomarszczonego, o włosach jak słoma i oczach pustych jak bezksiężycowa noc. To była Kikimora. Jej imię, w przeciwieństwie do innych istot w folklorze, nie było dane. Obawiano się ludzie zaczęli zauważać, że w domach, w których panował nierozwiązany żal, gdzie smutek był ukryty pod dywanami, a kłótnie były nieustanne, zaczęły pojawiać się drobne znaki, ślady stóp na strychu, pajęczyny, które pojawiały się znikąd, igły do szycia, które znikały. Starsi powiedzieli, nie wymawiaj jej imienia w nocy, ona słucha. Zgodnie z tradycją Kikimora szuka schronienia w brudnych, zdezorganizowanych domach, nie tylko fizycznie, ale i duchowo. Miejscach, w których panuje niezgoda, uraza, zaniedbanie. To tak, jakby czuła zapach stłumiony ból, a gdy już była w środku, ona nie znika łatwo. Ale uważaj, ona nie krzycz, nie najeżdża. Ona jest zainstalowany, szyje w ciszy, śpiewa w piwnicy, upuszcza talerz tu, łyżkę tam. I nagle zaczynasz czuć, że coś obserwuje cię z ciemności między belkami sufitowymi. Babcie mówiły, że Kikimora była w swoich początkach ofiarą, ale czas i zapomnienie zmieniły ją w coś innego. W pewien rodzaj zemsta niewidzialnego żywe przypomnienie, że nie cały ból da się pogrzebać i że imiona mają moc. Dlatego do dziś na terenach wiejskich Rosji, Ukrainy i Polski są ludzie, którzy po zachodzie słońca nie mówią Kikimora.
Mówią na nią po prostu ona i zostawiają kawałek chleba przy kominku. Nie z przekonania, ale z ostrożności. Pierwsza klątwa. Przypadek wsi Malowsk. Malowsk było małą wioską, otoczoną wysokimi sosnami i gęstą ciszą, która zdawała się nie mieć końca. Zimą wszystko tam było białe i martwe, z wyjątkiem ognia w kominkach i szeptów starych kobiet, które przy piecu opowiadały historie, o których nawet one nie wiedziały, czy były to ostrzeżenia, czy przesądy. I właśnie tam padło to imię, po raz pierwszy w nocy. Młoda Daria miała zaledwie siedemnaście lat. Była ciekawa świata, inteligentna, ale uparta, jak to tylko młodzi potrafią być. Słuchała opowieści Kikimory z uśmiechem na ustach. Duch domu, krawcowa zmarłych, cień smutku. Wszystkie te rzeczy były dla niej wymysłami znudzonych ludzi. Tej styczniowej nocy była sama w domu. Szyła przy świetle lampy, a wiatr głośno wiał na zewnątrz. Gdy kot spał u jej stóp, a igły brzęczały, ona śmiała się do siebie i mruczała. Jeśli ta kikimora naprawdę istnieje, niech przyjdzie i pomoże mi w szyciu. Powiedział imię. Zaśmiał się i kontynuował. Następnego ranka kot był martwy. Mleko w dzbanku kwaśniało. Ściany domu, które zostały wyczyszczone poprzedniego dnia, były pokryte kurzem. A matka Darii, która spała w sąsiednim pokoju, już się nie obudziłem. Wezwano starszych. Widzieli znaki. Szeptali między sobą. A kobieta, która miała zmarszczki kogoś, kto pochował wielu ludzi, przemówiła cichym głosem. Zadzwoniono do niej. Daria płakała, przepraszała pustkę, zamiatała cały dom grubą solą i paliła kadzidło jałowcowe, jak nakazywała tradycja, ale było już za późno. W kolejnych dniach cała wioska zaczęła cierpieć. Dziecko urodziło się z gorączką i zmarło w ciągu trzech dni. Kury przestały znosić jaja. Do okien zaczęły pojawiać się kawałki materiału przywiązane, jakby ktoś szył na zewnątrz, niewidzialnymi rękami. Mieszkańcy zaczęli unikać przechodzenia przed domem Darii, nikt do niej nie przemówił. Stawała się coraz bledsza, chudsza, jakby kikimora była ssanie życia, ścieg po ściegu, jak w odwrotnym szwie. Pod koniec zimy Daria zniknęła. Uważa się, że uciekła do lasu. Inni mówią, że została porwana. Ale wioska nigdy się nie podniosła. Malowsk już dziś nie istnieje. Pięćdziesiąt lat później pożar zniszczył wszystko, pozostawiając jedynie popioły i starą tabliczkę z nazwą wsi, którą czas wypalił. I dziś, w sąsiednich wioskach, gdy dziecko pyta o Małowsk, starsi odpowiadają: nikt nie rozmawia o tym miejscu po zmroku. Jak się to objawia? Pomiędzy skrzypieniem desek i świstem wiatru najbardziej przerażającą rzeczą w Kikimorze nie jest jej wygląd. To sposób, w jaki przybywa. Ona nie puka do drzwi. Ona nie wybija okien. Ona wejdź, gdy nikt nie widzi. Osiada w zapomnianych kątach domu, wśród kurzu i złych snów. I stamtąd zaczyna się gra cierpliwości. Wszystko zaczyna się od dźwięku. Jesteś sam w domu. W kominku nadal pali się ogień, a nagle ziemia pęka.
Ale to nie jest stare drewno. To krok. Powoli. W tempie zmęczonej krawcowej. Potem nadchodzi słaby gwizdek, dźwięk naciąganej tkaniny, igła uderzająca w coś, czego nie widać. I najgorsze. Czujesz, że ktoś tam jest. Pierwsze znaki zawsze wydają się głupie. Szukasz drewnianej łyżki, a jej nie ma. Chleb się przypala, mimo że ciepło jest niskie. Mleko kwaśnieje przed świtem, a sny zaczynają się zmieniać. Śnisz o pajęczynach, o długich palcach ciągnących niewidzialne nici. Śnisz, że się budzisz, ale jesteś sparaliżowany. Twoje oczy są otwarte, ale twoje ciało się nie porusza. A w kącie pokoju widzisz ją. Tutaj Kikimora pokazuje swoją formę. Bardzo chuda, prawie bez ciała, z odsłoniętymi kośćmi jak zimowe gałęzie. Jej włosy są cienkie jak pajęczyny, a jej oczy nie mają oczu. Tylko głębokie, ciemne dziury. Jej sukienka wygląda, jakby była zszyta ze skrawków materiału, słomy i kości szczura. A co jest najstraszniejsze? Ona nie mówi. Nigdy. Ona cię obserwuje. Ona zszywa cię swoim spojrzeniem, ponieważ Kikimora nie atakuje jak potwór. Ona zszywa ruinę. Rano budzisz się wyczerpany. Dom wydaje się zimniejszy, atmosfera cięższa. Zwierzęta unikają niektórych pomieszczeń. Przedmioty zaczynają same spadać, a z czasem zmieniają się nawet pozostali mieszkańcy domu. Stają się drażliwi, chorzy, przygnębieni, bez powodu. To jest jak Kikimora siać niezgodę w powietrzu, jakby jego obecność zszywała chaos niewidzialną nicią. Ale jest pewien schemat. Pojawia się tylko w domach, w których zaniedbanie, emocjonalne porzucenie lub stały nieporządek. Mówią, że czuje się przyciągana do takich środowisk. Jakby to było jedzenie. Ona nie przychodzi z przemocą. Ona poczekaj i obserwuj, aż do osoby, która do niej zadzwoniła, nawet bez intencji, włamać się do środka. A kiedy to się stanie, jej już nie będzie. Nie dlatego, że została wyrzucona, ale dlatego, że nie ma już nic do szycia. Połączenie z domowoi. Dwie jednostki, dwie strony tego samego domu. Każdy dom, według starożytnych Słowian, ma duszę. Nie duszę z ciała lub pamięci, ale duszę z niewidzialna obecność, rodzaj przodkowego strażnika, który chroni dom, mieszkańców, zwierzęta. Ten duch jest znany jako domowoj. Domowoj jest stary jak świat, mały, z długą brodą, zwykle owłosiony, z oczami, które świecą w ciemności jak rozżarzone węgle. Mieszka za piecem, na strychu lub pod podłogą, nigdy niewidoczny, ale jego obecność można wyczuć, gdy wszystko jest w porządku. Zbiory są obfite, zwierzęta spokojne, dzieci śpią bez koszmarów. On jest duch porządku domowego, pokoju i jedności rodziny. Ale jest pewien problem. Domowoj jest wrażliwy, bardzo wrażliwy. Nienawidzi ciągłych kłótni, krzyków, brudu, braku szacunku wobec starszych, niespełnionych obietnic. Jeśli te rzeczy staną się rutyną w domu, wychodzi. A kiedy domowoj odchodzi, wejście Kikimory. Tak, są przeciwieństwami, ale narodziły się z tego samego świata. Niektórzy mówią, że została stworzona z cienia domowoja, swego rodzaju zniekształconego odbicia ochrony, którą oferuje.
Kiedy tka harmonię, ona szyje chaos. W wielu opowieściach zamieszkują ten sam dom, ale tylko jeden jest aktywny. Jeśli dom jest zadbany, przytulny, z szanowanymi tradycjami, rządzi domowoj. Kikimora śpi, ale jeśli panuje nieporządek, jeśli panuje głęboki smutek i porzucenie, wtedy ona się budzi i zapada cisza. Starsze rodziny o tym wiedziały, dlatego zachowywały małe i proste rytuały. Talerz ciepłego mleka dla domowoi, świeży chleb pozostawiony przy kominku, szanowanie dat urodzenia domowników, sprzątanie w niedzielę i co najważniejsze, unikaj wypowiadania imienia Kikimory w nocy. To był niewidzialny pakt, równowaga, sposób na zapewnienie, że dom pozostanie domem, a nie cichą pułapką zaszytą przez niewidzialne palce. Istnieją nawet rzadkie historie, w których domowoi próbuje usunąć Kikimora, wydając głośne dźwięki, aby ostrzec mieszkańców lub rozbijając przedmioty jako ostrzeżenie. Ale jeśli nie zostanie usłyszany, odchodzi, a ona przejmuje kontrolę. A potem dom, który kiedyś szeptał o ochronie, staje się szeptana groźba. Znaki klątwy. Jak rozpoznać, że ona istnieje? Obecność Kikimory nigdy nie zaczyna się krzykiem. Nie zapowiada swojego przybycia burzami ani postaciami biegnącymi przez korytarze. Wręcz przeciwnie, wdziera się do rutyny. I właśnie dlatego jest to tak niebezpieczne. Każdy, kto miał w domu Kikimorę, mówi, że wszystko zaczyna się od uczucia, które trudno wyjaśnić. Atmosfera wydaje się chłodniejsza, nawet gdy ogień płonie. Czas zdaje się zwalniać. Rozmowy między mieszkańcami stają się krótsze, bardziej surowe, a sny zawsze ciężkie. Istnieją jednak konkretne znaki i ci, którzy znają legendę, uczą się je rozpoznawać. Zwierzęta niespokojne bez powodu, koty miauczą w kosmos, drżą, gapiąc się w sufit, psy odmawiają wejścia do niektórych pomieszczeń, kury przestają znosić jaja. Zwierzęta czuć, czego ludzkie oczy udają, że nie widzą. Naczynia, które same się tłuką, często słyszy się dźwięk tłuczonej filiżanki w ciemnościach kuchni nocą. Kiedy się przyjrzysz, filiżanka leży na podłodze, bez wyjaśnienia. Szklanka spada z półki, gdy nikogo nie ma w pobliżu. Talerz pęka w środku, jakby został przyciśnięty od środka. Koszmary ze szwami, nitkami i paraliżem ofiary śnią, że są uwięzione, przyszyte do łóżka, z niewidzialnymi igłami przytwierdzającymi ich ręce. Inni śnią, że chodzą po domu, ale wszystko jest do góry nogami, a w kącie ona siedzi i coś tka. Niemożliwe dźwięki, krosno duchów. Być może najbardziej przerażający znak. Dźwięk tkania dochodzący z piwnicy lub strychu. Stuk, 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 jakby ktoś szył w ciemności. Mimo że nie ma krosna, mimo że nikt tam nie był. To dźwięk zniszczenia tkanego, nić po nici. Rzeczy znikają i pojawiają się w nieodpowiednim miejscu: drewniana łyżka, igła do szycia, złożona skarpetka. Wszystkie znikają, a potem pojawiają się na łóżku, albo w lodówce, albo w niewłaściwej szufladzie. To testy, gry, małe demonstracje, które ktoś patrzy. Rosnące zniechęcenie w domu.
Na koniec najgorszy znak ze wszystkich. Mieszkańcy zaczynają tracić iskrę, wolę życia. Ludzie chorują bez wyraźnego powodu, odczuwają głęboki smutek, ciągłe rozdrażnienie, brak apetytu. To tak, jakby cały dom był być wessanym do środka, powoli. Te znaki nie pojawiają się wszystkie naraz, narastają, a im dłużej je ignorujesz, tym stają się silniejsze. Im bardziej próbujesz udawać, że to przypadek, tym bardziej Kikimora się wtrąca. Ze swoimi pustymi oczami, niewidzialnymi rękami i swoim przewodem tragedii. A gdy już rozpoznasz objawy, pozostają tylko dwie opcje. Działaj szybko, albo zostaniesz zaszyty milczeniem. Rytuał ochrony. Co robić i czego nigdy nie robić. Obecność Kikimory nie jest łatwa do odwrócenia. Wchodzi powoli, ale nie wychodzi to z krzykiem ani szybką modlitwą, aby sobie z tym poradzić. Potrzebna jest dyscyplina, szacunek dla starożytnych tradycji i przede wszystkim cisza. Pierwsza zasada jest prosta, ale nie podlega negocjacjom. Nigdy nie mów jej imienia w nocy. Nigdy. Wiele przekleństw zaczyna się w ten sposób. Komentarz wygłoszony jako żart, dziecinne wyzwanie, drwina w ciemności. To wszystko, co potrzeba, aby otwórz drzwi. Jeśli jednak zauważyłeś oznaki i podejrzewasz, że ona prześladuje twój dom, istnieją starożytne rytuały, które zgodnie ze słowiańską tradycją mogą chronić twój dom lub przynajmniej trzymać ją z daleka wystarczająco długo, aby odzyskać nad nim kontrolę. Sól. Niewidzialna tarcza sól jest postrzegana jako naturalny środek oczyszczający, bariera przed złymi duchami. Sól należy rzucać w kąty domu, szczególnie za drzwiami, w pobliżu pieca i na parapety. Wiele osób śpi z garścią soli pod poduszką. Ciągły ogień w kominku lub zapalona świeca Kikimora nie znosi ciągłego światła. Pozostawienie świecy palącej się przez noc, oczywiście w bezpiecznym miejscu, może utrudnić im podejście. Ogień jest symbolem życia, porządku i ludzkiej obecności. Dopóki płonie, dom oddycha. Sprzątanie jako akt duchowy więcej niż tylko sprzątanie. Sprzątanie musi być wykonywane z zamiarem, zamiatanie dom z miotłami zrobionymi z gałązek, wyrzucając wszystko, co jest zepsute lub nagromadzone bez użycia. Kikimora kocha bałagan i porzucenie. Im czyściej i bardziej zorganizowane, tym mniej miejsca ma. Chleb i mleko dla domowoi, aby spróbować odzyskać ducha ochronnego domu. Wielu zostawia świeży chleb i mleko w małej misce obok kominka lub pod zlewem. Gest ten jest symboliczny. Przeprosiny i zaproszenie domowoi do ponownego przejęcia kontroli nad domem. Unikaj pękniętych luster. Pęknięte lustro to poważny znak. Zgodnie z tradycją, jeśli znajdziesz lustro rozbite bez powodu, nie patrz na niego bezpośrednio. Przykryj go szmatką i zakop poza posesją. Popękane odbicie to jeden ze sposobów, w jaki Kikimora obserwuje. Cisza jako tarcza.
Podczas rytuału oczyszczenia i ochrony cisza jest święta. Krzyczenie, przeklinanie lub kwestionowanie obecności tylko ją wzmacnia. Żywi się emocjonalnym zamieszaniem. Wszystko powinno odbywać się w ciszy lub przy starożytnych pieśniach, najlepiej śpiewanych przez starsze kobiety, opiekunki domu. Nigdy nie patrz na nią, jeśli ją zobaczysz. Jeśli przypadkiem zobaczysz kikimorę, nie mów, nie krzycz, nie ruszaj się. Zamknij oczy i powiedz cichym głosem starożytną frazę. Wróć do cienia, który cię ukształtował. Tutaj nie ma materiału na twoją nić. Po, otwórz najbliższe okno. To gest symboliczny, ale w tradycji słowiańskiej otwarcie okna oznacza wyrzucić złe powietrze z domu. Ale bądź ostrożny, rytuały te nie eliminują go całkowicie. Oni po prostu zerwać więź, co trzymają w domu. Jeżeli to samo zaburzenie emocjonalne lub duchowe powróci, ona także wraca. Dlatego obchodzenie się z kikimorą to coś więcej niż rytuał. To kwestia świadomość domowa, aby zachować duszę domu przy życiu i chronić ją. Ciche dziedzictwo. Dlaczego do dziś nikt nie odważa się wypowiedzieć jego imienia? Jeśli wybierzesz się do najstarszych wiosek w Rosji, Polsce, Ukrainie lub Białorusi, znajdziesz małe drewniane domy ze skrzypiącymi drzwiami, otoczone skromnymi dziedzińcami. Z zewnątrz wszystko wygląda normalnie, ale jeśli zwrócisz uwagę, zobaczysz znaki. Miska z mlekiem pozostawiona w kącie kuchni, kawałki czerstwego chleba obok pieca, zawsze zmieniane przed świtem i niemal rytualna troska o utrzymanie domu w czystości i ciszy w chłodne noce. Zapytaj każdego miejscowego o kikimorę, ale nie spodziewaj się, że powie ci jej imię. Nazywają ją Inny, Krawcowa Pustki lub po prostu ona. Ponieważ w opowieściach opowiadanych przy piecu nikt nie wypowie to imię po zachodzie słońca. Strach to nie tylko przesąd, to doświadczenie. Widzieli, jak krewni oszaleli. Widzieli domy pochłonięte żalem bez wyraźnego powodu. Słyszeli dźwięki krosna na strychu, nawet po tym, jak wszystkie meble zostały usunięte. Niektórzy próbowali zapomnieć, inni się wyprowadzili. Ale ci, którzy przeżyli, nauczyli się żyć w ciszy, szanuj to, co niewidzialne. A co jest najciekawsze? Z czasem strach stał się tradycją. I tradycja stała się ciche dziedzictwo, która chroni nie tylko dom, ale i duszę ludzi w nim mieszkających. Dlatego nawet dzisiaj, nawet mając internet, elektryczność i oświetlone miasta, są tacy, którzy nie chcą wymawiać jej imienia na głos, zwłaszcza nocą, bo jak mawiają starsi, słowa są nitkami, a jej imię to igła.